Narażenie członka związku odniósł poważne obrażenia.
Injury sustained.
He already had
Podagrę miał już wcześniej.
Each of these incidents
Każdy z tych zarzutów karany jest dożywotnim wykluczeniem, a otrzymywałeś jedynie ostrzeżenia.
meriting a lifelong suspension. And yet, time and again, you were given warnings. Why should I extend yet another lifeline?
Czemu mielibyśmy ci pomagać? Raz jeszcze.
Ralph, let me be the first.
Zacznijmy od tego, Ralph, że Bud jest zupełnie innym
Bud here, he's a new man.
Is that right?
człowiekiem. Tak, to prawda?
Yes, sir, absolutely. I'm a changed man.
Tak, całkowicie się zmieniłem.
I cut out
Odstawiłem wieprzowinę, kreskówki
and minimal women.
i białe kobiety.
But I'm curious about, if you were in my position, sitting across from a man such as yourself, would you let you back in?
Czy, będąc na moim miejscu, pozwoliłbyś na powrót kogoś takiego jak ty?
If that person
Gdyby ten człowiek żałował swoich czynów i chciał im zadośćuczynić, jak ja.
fault and be apologetic, which I am, and on top of that, I just, look, Ralph, Mr.
Ralph, panie Seeger, muszę wrócić, bo chcę czynić dobro.
Seeger, I really need to get out. Promise you, give me that opportunity.
Jeśli da mi pan szansę, nie zawalę.
One last chance.
Ostatni raz.
Now that we got that part settled,
Skoro to ustaliliśmy, naleję sobie kawy i pozwolę wam się dogadać.
cross those T's.
It's a great guy.
To dobry człowiek.
Great guy. I really appreciate it.
Bardzo doceniam.